Witam na moim kanale. Zaufajcie miłosierdziu Bożemu. Tak, tak rozpoczynamy i mam nadzieję, że każdy znajdzie coś dla siebie i że każdy z nas stanie się coraz lepszy. Rozpoczynamy. Córko moja, mówi Jezus do świętej Faustynki, podaję Ci trzy sposoby czynienia miłosierdzia bliźnim. Pierwszy czyn, drugi słowo, trzeci modlitwa. W tych trzech stopniach zawiera się pełnia miłosierdzia waszego i jest niezbitym dowodem miłości do mnie. Przez obraz ten udzielę wiele łask duszom. On ma zawsze przypominać wam o uczynkach miłosierdzia, bo nawet wiara najsilniejsza nic nie pomoże. Powtarzam, ponieważ to jest bardzo, bardzo ważne. Musimy o tym pamiętać, ponieważ żyjemy w takim szczególnym okresie, też pięknym bardzo, bo jeśli będą ludzie wszyscy zmieniać swoje serca z miłości do Pana Jezusa na lepsze, to spójrzcie, ilu ludzi będzie wspaniałych, dobrych i świat może przemienić się tak, jak Jezus tego pragnie. Bo powiedział tak: nie chcę karać zbolałej ludzkości, ale pragnę ją uleczyć i przytulić do miłosiernego serca. Uleczyć. Zastanawiałam się nad tym słowem, bo nie chodzi tu tylko o uleczenie naszego ciała, jeśli chorujemy na coś. Panu Bogu zawsze chodzi o naszą duszę przede wszystkim. Choć i ciało jest ważne, bo też jest darem Bożym i też należy o nie dbać i cieszyć się darem zdrowia. Ale uleczyć duszę jest znacznie trudniej, nawet dla Pana Boga. Wiecie dlaczego? Ponieważ człowiek ma wolną wolę, którą dostał od Boga, a Bóg szanuje swoje słowa, obietnice i raz podarowany dar wolnej woli pozostaje do końca. Możemy wybierać dobro lub zło. Jeśli wybierzemy dobro, korzystamy z tego, że zdobywamy Boże przywileje u Pana Boga, że zdobywamy względy u Pana Boga, że zaczynamy być coraz milszymi dla Niego, chociaż kocha wszystkich, tak jak wspomniałam, nawet największych grzeszników, bo ma wciąż nadzieję, że zmienimy się Dla Niego, dla Jezusa na lepsze, że porzucimy złe obyczaje, złe zwyczaje, że staniemy się lepsi, że będziemy dążyć do doskonałości. Jezus kocha nas, bardzo kocha. Dowodem największej miłości jest to, że dał się ukrzyżować i powiesić na krzyżu dla nas. To jest szczyt miłości, że nikogo już na to nie stać i nie będzie. To jest największa miłość. Właśnie na tym krzyżu wytrysnęło Boże miłosierdzie, kiedy żołnierz przebił serce Pana Jezusa, konające serce, włócznią. Wtedy wypłynęła krew i woda z serca Pana Jezusa. Ta woda i krew jest dla nas źródłem miłosierdzia Bożego, źródłem wszelkich łask, pociech i najlepszym schronieniem przed wszelką Bożą sprawiedliwością. Przypomnę, że ta sprawiedliwość naprawdę jest tak wnikliwa, że drżą przed nią nawet aniołowie. Duchy zupełnie czyste. Nic by się nie ostało, mówi Pan Jezus, nikt by się nie ostał przed Bożą sprawiedliwością. Pan Jezus daje nam czas do zmiany na lepsze, tak zwany czas do nawrócenia. Zastanawiałam się zawsze nad tym słowem nawrócenie, nawracajcie się. Często w Ewangelii słyszymy te słowa, ale mało kto wie, na czym ono polega. Nawracać się to codziennie stawać się lepszym człowiekiem, codziennie stawać się człowiekiem milszym, bardziej wspaniałomyślnym, bardziej hojnym w okazywaniu miłości Bogu i ludziom, a Bogu zawsze z intencją, bo Jezus mówi tak: cokolwiek czynicie bliźniemu, mnie czynicie samemu. Cokolwiek mówicie do bliźnich, do mnie mówicie. Jak mówicie, do mnie mówicie. Wszystko biorę tak, jakbyście to mnie uczynili. Mówiłam wcześniej o pocieszaniu. To bardzo ważne, bo każdy z nas przeżywa smutne chwile w swoim życiu. To są chwile, naprawdę, to mija. Przyjdzie pocieszenie, tylko trzeba ufać. Ale wtedy dobrze jest, jeśli mamy obok siebie kogoś, kto ma dobre serce i potrafi nam w tym momencie właśnie najtrudniejszym w życiu pomóc.
Musimy o tym pamiętać, bo wciąż otoczeni jesteśmy ludźmi. Zawsze, nawet w małych miejscowościach, w dużych miastach, wszędzie są ludzie. Idziemy do sklepów, pociągów, tramwaju, jedziemy samochodami, jesteśmy na drodze. Wszędzie potrafimy znaleźć coś, gdzie możemy okazać swoje miłosierdzie, jeśli się okazja taka nadarzy. Pamiętajcie, że te okazje nam się trafiają. Ktoś zapuka do domu i zapyta, czy może mogłaby mi Pani w czymś pomóc. Mi się to często zdarza i cieszę się z tego ogromnie, ponieważ Pan Bóg jest tak dobry, że nigdy nie da za wielu takich ludzi, że będą pukać do drzwi z jakąś potrzebą, bo zna moje możliwości. Moje możliwości ducha, możliwości materialne i wie, że do jakiegoś stopnia może mi kogoś posłać, ludzi, ale nie wszystkich i nie wszystkich naraz. Dlatego nie lękajcie się być dobrymi. Papież Jan Paweł II też tak mówił. Nie lękajcie się, a miał właśnie na myśli: bądźcie dobrzy, okazujcie miłość Panu Jezusowi, bądźcie dobrej myśli, nie bójcie się, niech was strach nie ogarnia przed tym, że będziecie zbyt dobrzy, ktoś was wykorzysta. Pan Jezus do tego nie dopuści, ponieważ jak ufamy, tak też mamy. Pamiętajcie o słowach, które dotyczą dobroci Bożej. Bo przeczytałam w dzienniczku, że Jezus się żali wręcz, że wiele ludzi wierzy w Boga, ale nie wierzy w dobroć Bożą i porównuje to tak: i szatani wielbią sprawiedliwość moją, ale nie wierzą w dobroć moją. I wy nie rańcie mnie niedowierzaniem w moją dobroć, bo zobaczcie, gdzie zaprowadziła mnie miłość do was wszystkich, do nas, aż na krzyż. Otworzyło się serce pełne miłosierdzia, abyśmy teraz, w tych właśnie czasach, wszyscy znaleźli tam schronienie. Pan Jezus nie wymaga od nas wielkich ofiar, tylko miłości, ale miłości okazanej czynem. Bo miłość nie polega tylko i wyłącznie na słowach, że będziemy śpiewać pieśni, modlić się, mówić, że Jezu, kocham Cię, chociaż trzeba tak mówić, bo mało ludzi mówi. I tego też się nauczymy. Trzeba często powtarzać: Jezu, kocham Cię.
Jezu, Ty jesteś moją miłością. Ja dla Ciebie zmieniam się na lepsze. Ja dla Ciebie czynię wszystko to, co w danym dniu zechcesz. Jeżeli trafiać mi się będą jakieś osoby, będę starać się być dla nich miły, serdeczny, wesoły. Ludzie potrzebują naszej wesołości. To się udziela. Pamiętajcie, że jeżeli się stykamy z wesołym, miłym człowiekiem, automatycznie sami jak gdyby jesteśmy zmuszeni do tego, aby stać się takim właśnie podobnym do niego. Dzisiaj już kończymy. Chciałam Wam wszystkim podziękować za uwagę, za wszelką pomoc, na którą bardzo liczę. Życzę Wam wszystkim dobrej nocki, ale przede wszystkim ogromnych łask z Bożego Miłosierdzia i moc błogosławieństw Bożych. Pozdrawiam.